No to w końcu zdecydowałem się nagrać swój pierwszy podcast i co za tym idzie, założyć kanał, na którym będę mógł z wami podzielić się swoimi przemyśleniami. Będą one dotyczyły chyba wszystkiego, od zwykłej prozy życia aż po rozmyślenia o wszechświecie. W końcu, co może już zdradzać nazwa tego kanału, to podcast o wszystkim, a ja nazywam się Piotr Stolc. Cześć. Wiecie co? Sam nie wiem, dlaczego zdecydowałem się na to. Już od dłuższego czasu z tyłu głowy miałem potrzebę, bo ja wiem, wygadania się, przekazania czegoś innym, pogadania do mikrofonu albo po prostu podzielenia się jakimiś spostrzeżeniami, a kto wie, może później rozmów z wartościowymi ludźmi. Ale wrócę jeszcze do tego pogadania do mikrofonu. No właśnie, na co dzień jestem dziennikarzem telewizyjnym, pracuję w jednym z najczęściej oglądanych programów śniadaniowych w Polsce, ale wcześniej, bodajże 9 lat temu, pracowałem jako prezenter radiowy. Jezu, jak ja uwielbiałem gadać na antenie. A w ogóle fajnie jest wtedy, kiedy ktoś tego słucha, tego co masz do przekazania i zostanie to w nim. Bo na przykład usłyszy jakieś rady, wda się w dyskusję, albo po prostu zostanie, bo zaciekawi go dana myśl. I taką też mam nadzieję, że ktoś z was trafi na to nagranie, komuś się spodoba i wspólnie będziemy mogli to tworzyć. No dobrze, do rzeczy. Tytuł tego podcastu to motywacja i to jakie to jest szerokie pojęcie. No bo często słyszymy, że motywacja to coś, co trzeba mieć, że każdy, kto odnosi sukces, to ma motywację, że wstaje codziennie o 5 lub o 4 nad ranem, przemywa twarz zimną wodą, biega rano, je zdrowe śniadanie i tym podobne. Ale prawda jest taka, że większość z nas nie ma jej cały czas. Przecież motywacja to nie jest jakaś supermoc. Owszem, czasem, gdy złapiemy na coś fokus, to potrafimy przecież zarwać nockę nad jakimś projektem, potrafimy zbudować domek na drzewie albo wymienić zawias od szafki, o który prosiła nas żona 3 miesiące temu. I wtedy po prostu działamy, aż pali się w rękach. Ale motywacja jest bardziej jak pogoda. Raz świeci słońce, raz leje deszcz, a czasem masz burzę z gradem i piorunami. I wiecie co? Moim zdaniem to jest okej, to jest normalne. Ważne, żeby wiedzieć, że nie musisz czekać na słońce, żeby coś zrobić, bo często samo działanie tworzy motywację, a nie odwrotnie. Podam wam jako przykład swoje doświadczenie sprzed kilku dni. Przygotowuję się do biegu Niepodległości w Gdyni, 10 kilometrów. I kiedyś biegałem długie dystanse, osiągałem tam jakieś sukcesy, zgarniałem medale, no i fajnie. To było jeszcze za czasów, gdy w ogóle nie wiedziałem, czym jest męska depresja. Swoją drogą to jest ciekawy temat, który wciąż przepracowuję i muszę z tego wyjść. Ale do brzegu. Bieganie. Przygotowuję się do przebiegnięcia tych 10 kilometrów. To będzie moja pierwsza dycha na zawodach od, bo ja wiem, 15 lat.
Postawiłem sobie za cel, że przebiegnę to poniżej 40 minut. No ale żeby to zrobić, trzeba trenować. Ale widząc tę kiepską pogodę za oknem, no po prostu się nie chce ruszyć tych 4 liter z kanapy, nie chce się wyłączyć serialu na Netflixie, nie chce się wychodzić z ciepłego domu i iść w ten ziąb. Walka z samym sobą trwała chyba 20 minut. W końcu wstałem i wyszedłem z domu. Ta motywacja, o której mówię, przyszła dopiero wtedy, gdy przebiegłem jakieś 4 kilometry i wtedy pomyślałem sobie, okej, przebiegłem 4, no to dam radę jeszcze jeden. Przebiegłem ten jeszcze jeden, był 5. kilometr, no dobra, no to w takim razie jeszcze jeden. I takim sposobem przebiegłem 10 kilometrów w 41 minut na treningu. I słuchajcie, dzień stał się jakoś lepszy. Ta motywacja przyszła dopiero później, dopiero wtedy, gdy poniekąd zmusiłem się do czegoś, ale później miałem takie poczucie, że fajnie, że to zrobiłem. I tak samo w przypadku tego podcastu. Myślałem o tym już od kilku lat i pewnie gdybym dzisiaj się do tego nie zmusił, gdybym dzisiaj nie powiedział stary, robisz to, dzisiaj nie siedzisz i nie grasz w tę fifę, to bym tego pewnie nigdy w życiu nie zrobił. A tak proszę, siedzę i gadam do mikrofonu i mam nadzieję, że wy tego słuchacie. Jeśli tak, to świetnie, to się mega cieszę. No, to co zrobić w takim razie, żeby ta motywacja była, żeby jakoś się tam pojawiła? Ważne są te małe kroki, idąc tym słynnym cytatem. To mały krok dla człowieka, ale wielki dla ludzkości. To w tym przypadku ten mały krok może okazać się wielkim dla ciebie, dla twojej rodziny. Zamiast szukać tej motywacji, spróbuj skupić się na jednym małym kroku. Nie idź na siłownię na 2 godziny. Po prostu ubierz buty i wyjdź na spacer. Nie musisz od razu napisać przecież całej książki. Napisz chociaż jedno zdanie. Bo czasem po takim małym kroku, po takiej jednej małej rzeczy może zadziać się magia. Bo kiedy już ruszysz, to będzie jakoś łatwiej. Ale okej, ruszyłeś, zacząłeś działać. Pach, trach, fiku, miku, no działasz po prostu. Mówisz okej, jutro dokończę resztę. I nadchodzi to jutro. To jutro jest takie trochę ponure, szare. No nie chce ci się jeszcze bardziej niż wczoraj, jeszcze bardziej niż przedwczoraj. I może to kuriozalne, co powiem, ale spoko. Nie musisz być dla siebie katem. Wszyscy mamy dni, że nic nam się nie chce i to też jest część tego całego procesu. Jeśli się zatrzymasz, to nie znaczy, że zawaliłeś, bo odpoczynek to nie porażka. Nie musisz być produktywny przecież przez 24 godziny, przez 7 dni w tygodniu. Czasem najlepsze, co możesz zrobić, to odpuścić, ale pamiętaj, tylko na chwilę.
Najgorsze, co może być, to takie rozleniwienie, bo o ile odpoczynek ma cię zregenerować, ma wyczyścić tobie głowę, to gdy następnego dnia będziesz znów chciał odpoczywać, to kurde, weź się w garść, zacznij działać i ta motywacja znów wróci. Tak jak mówiliśmy o tym wcześniej. Bo tak, to proces, długi proces. I zauważyłem jeszcze jedną ciekawą rzecz. Gdy rozmawiałem o tym ze znajomymi, to czuli się najbardziej zmotywowani wtedy, kiedy zaczęli coś robić dla siebie, a nie dla innych. Nie po to, żeby komuś coś udowodnić, nie po to, żeby udowodnić, że dadzą radę, tylko dlatego, że coś dla nich było ważne. I wtedy nawet gdy mieli gorszy dzień, to po prostu wiedzieli, po co to robią. I to dawało im siłę. Ale celowo mówię tutaj o tym, że rozmawiałem ze znajomymi, bo ja chyba jestem trochę po drugiej stronie tego medalu. Nie wiem czemu, ale gdy robię coś dla kogoś, to właśnie wtedy jest to takim moim motorem napędowym. Wiem, że nie mogę czegoś zawalić, wiem, że ktoś na mnie liczy, więc po prostu działam. Ale mam problem z robieniem czegoś dla siebie. Ale spoko, wciąż się tego uczę i ostatnio idzie mi jakoś lepiej. Z biegiem czasu powstaną pewnie dłuższe materiały, przy których będziecie mogli zasypiać, ale uznajmy, że ten to coś, co możecie sobie włączyć na przykład do śniadania, żeby poprawić sobie dzień. No to podsumowując, ten bądź co bądź tylko liźnięty temat motywacji, bo przecież jak wspomniałem to szeroki temat, motywacja to nie cel, tylko narzędzie. Czasem działa, czasem się psuje, ale da się ją uruchomić z powrotem, da się ją naprawić. Więc jeśli dziś nie masz energii na wymalowanie całego domu, to zacznij od jednego pokoju. Jeśli nie chce ci się sprzątać całego domu, to posprzątaj pokój. Kto wie, może z rozpędu posprzątasz też kuchnię, łazienkę i resztę domu. Po prostu zrób jedną małą rzecz. To ona cię rozpędzi. I pamiętaj, to, że ci się nie chce, nie znaczy, że nie możesz. Jeśli wciąż tu jesteście, to dzięki, że wysłuchaliście tego w całości. Jeśli się spodobało, to dajcie znać w komentarzu albo zaobserwujcie po więcej, bo to też taki właśnie motorek napędowy. Trzymajcie się, cześć, pa.